A, zobaczymy. Czy w ogóle włączam nagrywanie? O, włączyłam! <laughs> Byłam pewna, że nie. Halo, halo, halo? Próba mikrofonu? Próba mikrofonu? Próba! Okej, tak więc wszyscy tego bardzo ewidentnie pragniecie i chcecie. Widzę, że macie już dosyć poradników. Tak więc postanowiłam dzisiaj wstawić filmik, który będzie przegadany.
One look, I know that you.
Okej, więc jak już widzicie po tytule, to w ogóle nie ma co gadać. Ale takie ogłoszenie parafialne na początek, <laughs> nie przewijajcie dalej, proszę, potrzebuję pieniędzy. Nagrałam film, w którym testuję sobie takie różne, dwa tak właściwie, makijaże na zawody. On jest jakby nagrany, ale w sumie to nie zmontowałam go jeszcze, mi się strasznie nie chciało, nagrałam go już jakieś 2 tygodnie temu. Czy chcecie, żeby on w ogóle się pojawił na kanale, czy tak nie do końca? To napiszcie mi w komentarzu i lecimy do filmu! Okej, czy w ogóle mnie słyszycie? Okej. Dodatki gimnastyczne, co to jest? Czy ja będę gadała o przyborach? Bo jak widzicie na miniaturce, to tam są przybory na tej miniaturce. Ale nie, bo przybory to nie są dodatki. Ale i tak będę o nich gadała. Po co się w ogóle odzywam? Lecimy, <laughs> więc tak. Zaczniemy od wstążki. Co nie? Sekunda. Głupi werter. Wstążka i rzeczy z nią związane. A więc tak, to jest kij, to jest takie coś. I to jest jeszcze takie coś. No i tak. Wezmę sobie torbę w ogóle tutaj do góry. To jest taka zwijarka. I to też jest zwijarka. Tylko to jest taka zwijarka, którą się zawija ręcznie. Ja w ogóle jestem głupia, <laughs> bo ja przewijałam tę wstążkę kiedyś przez tę dziurkę, dosłownie za każdym razem przez tę dziurkę i trochę jakieś pół godziny ją zwijałam. A to się tak nie robi wcale, się to zawija o tak o, a nie o tak. O. No i tak, to zaraz mam tę zwijarkę. I zobaczcie, ile czasu. Totalnie polecam jak najbardziej kupić sobie taką zwijarkę. Bo ile czasu zajmuje zdjęcie tej wstążki? Nic nie słyszycie, co nie? I z powrotem jej włożenie.
To jest taki przycisk, trzeba go nacisnąć i wtedy to się otwiera. Tu można włożyć koniuszek. Na ich stronach piszą, bo to jest od Sasaki? Chyba? Nie, to jest pastorelli, nieważne. <laughs> Żeby tą częścią wkładać tę dziurkę. No ale jest taki problem, gdyż ponieważ jak widzicie, klikacie i tu są takie różne metalowe cosie. No jak włożycie te metalowe cosie w te metalowe cosie, włożycie takie metalowe coś, to to się trochę źle skończy. <laughs> Więc ten fragment się wkłada. Najlepiej włożyć ten fragment tam. No ale dobra, w każdym razie to było krótkie, co nie? Zwinięcie z czegoś takiego też w sumie jest w miarę krótkie, bo tylko tak po prostu zawinę wam kawałek i teraz pokażę. O, znalazłam. <laughs> Jednak nie. Jednak tak. Zwijacie kawalątek tego. Tak oto się robi. No i w każdym razie uznamy, że jest zwinięta wstążka i po prostu, że tak powiem, odwijacie. Tak można sobie odwijać, czy coś takiego. No różne rzeczy można z tym robić, co nie? I to się odwija. Ale powiem wam, że jeżeli macie wybierać między zwijarką, która niestety kosztuje trochę. Nie wiem dlaczego. A między takim czymś, to na pewno polecam zwijarkę. Bo to serio trwa dużo, dużo szybciej, krócej. Przykład popatrzcie. Wkładacie sobie to, klikacie, otwieracie. Wkładacie to tu o. I po prostu bierzecie, zwijacie. A na dół. To też, ja nie jestem w tym mistrzynią ani nic, ale to naprawdę trwa dużo krócej i to w sumie oceniam to jakieś, powiedzmy 7 na 10 czy coś. Okej, będziemy tak liczyć. 7 na 10 zwijarka do wstążki. Mamy tu też, oczywiście to jest wstążka jako wstążka. To się otwiera strasznie dziwnie. Długo bardzo próbowałam wymyślić, jak to otworzyć. Ale widzicie, tu jest taki wypustek i go się tak... Wstążka, chowaj się tam. Okay. Ten wypustek trzeba wziąć tu, żeby otworzyć, trzeba wziąć za ten wypustek i tak au! Widzicie, o tak o. Poczekaj, aż tam kliknie. I jest. No to dużo dłużej zajmuje. Więc polecam to.
A co w sumie nie wiem, co to jest. To jest kijek do wstążki. Musicie mieć kijek. I fajnie mieć jakieś opakowanie na ten kijek. No w sumie. Teraz pomówmy może o gumach do rozciągania. Też Pastorelli. Różowa. Bardzo fajna. To jest akurat guma, która ma bardzo... No, w jedynce jest akurat dużo miejsca. Ona jest bardzo... Mało miejsca ma tutaj. Na przykład musimy na treningu wkładać sobie tę gumę tutaj o, albo na ramię i to jest bardzo trudne, jeżeli macie grube uda i grube ramiona, zwłaszcza na przykład jak ja. Naprawdę trudno zrobić coś z tą gumą, ale ogólnie to jest fajna guma. Gumę do ściągania mieć trzeba na każdy trening, ale ogólnie czy ona rozciąga? Wiecie, że mnie nic nie rozciąga, co nie? Jakby ja się rozciągam bardzo szybko, więc ja w sumie nic nie potrzebuję do rozciągnięcia. Ale ona innym naprawdę pomaga. W sensie na przykład jeżeli sobie ćwiczycie piruety z taką gumą, to naprawdę lepiej potem wychodzą, więc polecam gumę do rozciągania. Gumy do rozciągania są fajne. I jest też coś takiego jak guma do stóp, <laughs> której ja nie posiadam. Trenerka jest zła, że jej nie mam. <laughs> Ale ten. Używałam kilkakrotnie, wiem, że jest koronawirus i w ogóle, więc nie mówcie nikomu, ale używałam kilkakrotnie od różnych moich koleżanek ich gum. I powiem wam, że naprawdę bardzo pomaga potem obciągać stopy. Naprawdę. No potem macie ładnie, znaczy to chwilę trwa, co nie? Ale naprawdę pomaga. Więc polecam gumę do stóp. Ja muszę ją kupić w końcu, serio. Ale polecam. Poduszkę. No więc tak, poduszka z napisem I love rhythmic gymnastics. Jakby poduszka tak naprawdę jest w środku, to jest tylko takie coś. I ta poduszka to jest w sumie takie szujstwo. W sumie to nie jest nic nadzwyczajnego, ale kosztuje duże pieniądze jakimś cudem. Możecie sobie kupić ładne poduszki, takie na przykład od Strekosy, z ładnymi jakby rysunkami, ładnymi napisami, ze swoim imieniem możecie nawet kupić. Fajne są te poduszki niektóre. Ja mam taką prostą, bo była tania w miarę. <laughs> Ale poduszki do czego? Na przykład no, możecie sobie podłożyć, jeżeli jesteście na twardej podłodze albo dywan szorstki jest. Na rozciąganiu oczywiście jak najbardziej pod... Zazwyczaj ludzie mają dwie, dziewczyny mają dwie. Pod nogę na drabince i pod kolano. I ja nie mam dwóch poduszek, więc używam tylko pod nogę na drabince, a pod kolano mam to. To będzie bardzo krótki film, co nie? Strasznie szybko to robię, ale trudno, trudno. Tak, ma być szybki. <laughs> Na pewno będę miała 0 wyświetleń. Na kolaniki. One te są bardzo fajne, słuchajcie, bo ja mam takie i mam jeszcze jakieś takie inne.
O takie o. I te są naprawdę takie mocne, takie fajne. Na twardą podłogę są bardzo dobre. To są takie do siatkówki chyba. No nie, to do Miosa. Teoretycznie do gimnastyki. Ale naprawdę bardzo polecam te, bo one, tak jak Państwo zobaczycie, są bardzo gładki materiał tutaj mają w środku i na zewnątrz. I to jest coś rodzaju takiego balonika jakby. Widzicie, tu możecie wcisnąć sobie tą powierzchnię. I to jest po prostu coś w rodzaju takiego... Taki kamień ochronny na twoją nogę. To jest twarda powierzchnia. Tam nie ma nic miękkiego. I jest od środka wyłożona takim gładkim materiałem. To jest twarda powierzchnia, a to są od Solo nakolanniki. W takim fajnym zielonym kolorze. I ja je bardzo lubię. Naprawdę, naprawdę, bardzo polecam. Daję 9 na 10. Dalej, idziemy dalej. To jest pokrowiec na piłkę i pokrowiec jest fajny, bo można nim kręcić jak jakieś lasso i w ogóle. A piłka jest w środku, więc chowa piłkę i w ogóle jest fajny. Obciążniki! <laughs> Ja mam bardzo lekkie obciążniki, bo one ważą pół kilo i tak. I to w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia. Następna rzecz w mojej torby to takie, o fu, to jest włosów, ochyda, dlaczego ja mam tyle włosów tutaj? Takie coś. To się zakłada na nogi. Mrał. <laughs> I to jest, ja na przykład na treningi często noszę to tak zwinięte tutaj śmiesznie w okolicach kostki, w sensie wiecie, takie trochę getry. I ja to noszę, ponieważ ja mam ogólnie mnóstwo kontuzji. Na przykład dlatego wam nie nagrywam poradników. Mam kontuzję, nie mogę stawać na tej nodze w ogóle. Mam ogólnie miliard kontuzji, ale ta jest najgorsza chyba, moje kolano lewe. I to na przykład mi bardzo pomaga na kostki podczas rozgrzewki, że w tym jest bardzo gorąco potem ćwiczyć, ale na kostki jest bardzo fajne, ponieważ no ogólnie rozgrzewa. Są na przykład takie rzeczy, moja przyjaciółka ma <laughs> pas taki na plecy, się zakłada tak tutaj na brzuch i tam tak coś w tym stylu. To jest pas, który się zakłada do rozgrzewki pleców i potem jakby on utrzymuje ciepło, więc potem masz bardziej rozgrzane plecy, to się one się wolniej odgrzewają. <laughs> Ale chyba wiecie, o co chodzi, prawda? One się po prostu wolniej odgrzewają, te plecy. Tak, tak, to normalnie brzmi. Tak można mówić. Gdzie mój mikrofon? O nie! Biedny mikrofon.
Hello. On jest połączony do kamery, bo do tej kamery się nie da podłączyć mikrofonu, więc będę po prostu szpanować. I to jest drugi taki. Jakby ktoś nie chciał tylko jednego, to możecie trzymać. Ups. Okej, i tak, więc z tych rzeczy to są skarpetki. O! <laughs> Jak mogłabym zapomnieć o pompce rowerowej. Przecież nie wolno iść na trening bez pompki rowerowej, co nie? To jest pompka, którą się pompuje. Rower. Ale piłkę też można. Dużo lepsza niż te gówienka, które sprzedaje sasaki. Nawet osobno! Oni sprzedają ich z piłkami! Oni sprzedają osobno! I ogólnie to działa dużo... Właśnie tam. Wlazłeś? Nie, nie wlazłeś, kłamco. Oglądaliście Tenet? Ja oglądałam wczoraj. Pożyczyłam na Rakutenie. Obejrzyjcie, to jest ciekawe. Naprawdę. Co sądzicie? Oglądaliście już? Strasznie dziwny. No, naprawdę strasznie dziwny film. Nic nie rozumiałam, ale był fajny. Nałóż się! O nie! Nie chcę się nałożyć. Hello Bella, it's like I've known you. Oh na na, oh na na, oh na na, yeah. Nieważne. Pompka do roweru, do pompowania piłek bardzo się przydaje, bo różne rzeczy się dzieją z piłkami na treningach. Naprawdę bardzo różne i bardzo dziwne. Polecam. Extreme, jakaś dziwna pompka do roweru. Zawsze mam ze sobą, za to nikt nigdy nie chce z niej korzystać. Każdy na treningu mówi, że <laughs> I'll pass. Dlatego, że no wygląda przerażająco, jakby ja jej ufam jej, więc pompuję moje piłki tym, chociaż moje piłki się same pompują. Nie wiadomo dlaczego. <laughs> Takie drogie to w sumie powinny. I tak, ja palcówki też musicie mieć. To jest na przykład w ogóle. One są z Decathlonu, są najgorsze chyba jakie mogą, w sensie takie najbardziej nieprestiżowe palcówki jakie są. Ale słuchajcie, wy wiecie, czy wy macie w ogóle jakiekolwiek pojęcie. To kosztuje chyba 50 zł za takie dwie. Serio. Nie kłamię. A na przykład ze sasaczki, za takie... O, fuck, schowałam sasaki. Za sasaczki to 120. Za dwie na palcówki, które się rozwalają od razu. To są jakieś domyosy z Decathlonu. To są na moje na trening, nie na zawody. <laughs> Nie założyłam tego na zawody. Bo w nich na przykład, słuchajcie, jak obciągacie stópkę, to tego nie widać tutaj, ale Robi się taki bąbel jakby. One są po prostu takim bąblem i na przykład jak obciągniecie palce, to nad waszymi palcami jest jeszcze taki bąbel i wtedy wydaje się, jakbyście nie obciągały palców. A to nieprawda, bo obciągacie, a potem nie ma punktów, bo mówią, że nie obciągaliście palców. A obciągałyście, a tak naprawdę to palcówki. Wszystko zrobiłem, to ich wina, wszystko jest. I no tak, no i po co ja robię ten film? Bo tak, bo mam prawo, bo tak stwierdziłam, że tak zrobię. I zrobiłam. I co? Jakieś filmy wchodzą i będą wchodziły takie filmy, jakie ja chcę. Wiem, że chcecie poradniki. Naprawdę, ja widzę te komentarze, okej? Nie musicie pisać 20 miliardów takich samych komentarzy, bo ja je wszystkie widzę. Znaczy w sumie nie wszystkie komentarze widzę jakimś cudem, nie wszystkim się pojawiam. Ale tak. Ogólnie to opisałam chyba gimnastyczne dodatki. Co tam jeszcze mogę dodać? Powinnam coś dodać? To trwa już. O Jezu. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu, który entuzjastycznie oklaskiwał przeliteralitus i przekaryktarę bla bla bla.